Turniej stał na bardzo wysokim poziomie. Ostatni mecz, początek był bardzo, bardzo trudny, ale dałyśmy radę i byłyśmy do końca skupione. Pierwszy mecz oczywiście wygrałyśmy. Zajęłyśmy pierwsze miejsce na turnieju.
A nasze plany na OOM są takie, żeby zająć pierwsze miejsce i żeby pokazać, na co nas stać i że Pomorze jest najlepsze.
Zagraliśmy dość udany turniej. Wprawdzie dwa pierwsze mecze były ze słabszymi przeciwnikami i ciężko było wyrokować, czy zespół gra dobrze, czy to przeciwnicy są tak słabi. Natomiast dzisiejszy mecz z Wielkopolską to już był basket przez trochę większe B. Graliśmy w pierwszej połowie słabo, mieliśmy duży problem z organizacją obrony, mieliśmy straszny problem na tablicach. 11 piłek zebrała nam drużyna Wielkopolski z tablicy ataku. Natomiast po przerwie udało nam się zmobilizować dziewczyny, zespół wyszedł, graliśmy pressingiem wreszcie tak, jak powinniśmy grać, czyli przechwytywaliśmy piłki, dobrze rotowaliśmy w obronie. Odjazd 30-6, trzecia kwarta i to praktycznie rozstrzygnęło losy meczu. Cieszymy się, że skończyliśmy turniej na pierwszym miejscu, to nam da troszeczkę łatwiejszą grupę w finałach OOM-u. Cel, no jako zwycięzca turnieju kadr północnych nie możemy mieć innego celu jak walka o medale i to najlepiej złoty. Natomiast będzie ciężko, zespoły są bardzo wyrównane, na pewno bardzo silny zespół ma drużyna Mazowsza, na pewno silne zespoły ma i Dolny Śląsk, i Śląsk, i Kujawsko-Pomorskie, ale my też nie jesteśmy słabym zespołem, więc mamy swoje ambicje i będziemy starali się je zrealizować.
Skończyły się OM, półfinały OOM w Człuchowie. Zajęliśmy pierwsze miejsce, niezmiernie się cieszymy. Z uśmiechem na twarzy wracamy do domu. No i chcielibyśmy <laughs> na finałach OOM zająć jak najlepsze miejsce, oczywiście wrócić do domu z medalem.
Turniej uważam za bardzo udany, pograliśmy szerokim składem, 3 zwycięstwa bezapelacyjne są dobrym prognostykiem na grę naszą w finałach i potwierdzam to, co mówiłem na turnieju towarzyskim. Jedziemy do Wrocławia po medal. Chciałbym wyróżnić zawodników, którzy są z rocznika młodszego, z rocznika 2000, bardzo fajnie wkomponowali się w zespół i myślę, że jesteśmy w stanie zawalczyć na finałach. Dziękuję.
O sędziowaniu w dwóch słowach.
Sędziowanie było poprawne. Zdarzały się błędy, ale można powiedzieć, że naprawdę dosyć dobrze odgwizdany turniej, szczególnie ostatni mecz, który był najważniejszym meczem w turnieju. No i należy pogratulować sędziom, którzy prowadzili te spotkania.
Tyle pan komisarz Mieczysław Kutysz, dziękujemy.